Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym niesamowitym, w pierwszym, co ja gadam, w pierwszym odcinku z niesamowitej serii, jaką jest zdecydowanie... Odpala się? Uncharted trzy. Witam was serdecznie w kolejnym, pierwszym odcinku z Uncharted trzy. Tak, trzecia odsłona tej niesamowitej gry, którą przechodziliśmy, drugą część, przechodziliśmy sobie yy, dziewięć miesięcy temu, prawie dziesięć. I kurde, pamiętam, jak niesamowicie jarała mnie ta gra. I co, no i ja nie mogę się doczekać. O, tutaj widzę, że dodali tryb kooperacji, rozegrali tryb... No, nie, to na, na początku ekranie, może kiedyś to zagram z jakimiś kumplami, Endermonem, Endkiem, nie wiem, może kiedyś nawet jak Figo i Endek do mnie wpadną, to może sobie zagramy na trybie kooperacji, ale w tej chwili zagram sobie kampanię, ta nowa gra. Yy, oczywiście jak zawsze tryb normalny, bo nie ma co, yy, wiecie, dawać sobie wyma- wymagającego, ponieważ, no, na wymagający jestem po prostu za słaby. I tak, taka jest, taka jest niestety smutna prawda tego wszystkiego, co się tutaj dzieje. No. Tak więc co? Jeśli chcecie odcinki z oczywiście Uncharted, to zostawcie łapkę w górę. Jedna łapka w górę to wiem, że jedna osoba chce, aby ta seria dalej trwała, dlatego zostaw łapkę w górę. Serdecznie zapraszam, abyś zostawił tą łapkę. Zostaw łapkę, wiem, że jeszcze nie zostawiłeś, zostaw mówię ci, no. No to zostawiłeś, to dzięki ci serdecznie. Sub- subskrypcję też możesz zostawić, no. Wiem, że dawno mnie nie było, troszkę jestem od, odzwyczajony, odzwyczajony trybem nagrywania, ponieważ ostatni odcinek, tak naprawdę nie wiem, kiedy ostatnio nagrywałem. Nie pamiętam, tak ostatnio nagrywałem, jak sobie graliśmy z Survivala, Survivala razem z Endermonkiem. A w ogóle to nagrałem sobie Funny Moments, zmontowałem sobie ostatnio Funny Moments, nie wiem, czy widzieliście. Jeśli nie widzieliście, to serdecznie zapraszam na kanał Endermona, gdzie on zrobił reakcję. Chociaż dalej go namawiam na to, aby wypuścił ten film. Dobra, zamykam mordę i...
Wszyscy ludzie
A, napisy chciałem włączyć, dobra. Zamykam mordę, oglądajcie.
marzą, ale nie w ten sam sposób. Ci, którzy marzą nocą w zakurzonych zakamarkach umysłu, budzą się za dnia, by odkryć marność tych snów. Lecz marzyciele dnia są niebezpieczni, gdyż mogą śnić z otwartymi oczami, by ten sen ziścić. To moje dzieło.
Okej. Oczywiście idzie, idzie nasz Nathan oraz Sullivan. Kurde, nasza stara dobra ekipa z drugiej części. Jeśli ktoś nie oglądał drugiej części Uncharted, to nie wiem, co tu robisz. Idź obejrzyj najpierw drugą część całą, bo nagrałem ją na kanale, a później sobie przyjdź tutaj na trzecią, obejrzyj sobie chętnie. No kurde, ale się jaram, naprawdę. O! Początek troszkę znam, ale nie do końca. Ciekawe, kurde, o czym będzie trzecia odsłona, bo wiem, że druga była, pamiętacie, o Shambali i tak dalej. Ale jestem ciekawy, o czym będzie druga. O jakiś chłop normalnie z pasem. Nie wiem, co za pasek. Ale <laughs> zrobili sobie normalnie podróbę Gucci patrz, paska.
Ręce do góry. Dobrze się bawisz, Cutter? No, boki zrywam.
Ciepłe powitanie.
Są czyści.
Najmocniej przepraszam. Ostrożności nigdy za wiele.
Pan Talbot, jak rozumiem.
Panie Sullivan i panie Drake.
Zgadza się.
Przepraszam, mała pauza była.
Oto one. Proszę pokazać. Muszę potwierdzić autentyczność.
Oczywiście.
Ciekawe, co to jest w ogóle.
Srebro, szesnasty wiek, styl elżbietański.
Bo chyba Nathan to nosił nawet w drugiej części. Ale nie jestem pewien.
Wyryte motto Sir Francisa Drake'a.
Możecie mi poprawić w komentarzach.
Cóż, wygląda na oryginalny.
Oczywiście, że tak.
Proszę powiedzieć, jak go panowie zdobyli?
Czy to ważne?
Eee... Ciekawe w sumie.
Mój klient będzie zadowolony.
Hej, momencik. Są to fałszywki.
Zapewniam pana, panie Drake.
O, masz rację. Te fałszywki jeszcze śmierdzą tuszem. Co ty u licha kombinujesz?
Może to was trzeba o to zapytać.
Jaja sobie robisz? Oferta nieaktualna.
A ty powiedz swojemu klientowi, że skrewiłeś. Chodź, Nate, zwijamy się.
Przeceniacie panowie swoje możliwości. Proszę dać mi pierścień, zabrać walizkę i wyjść jak dżentelmeni. Póki jeszcze możecie.
Rób, co pan mówi, synku.
Okej.
Jesteś złodziejem.
No proszę, i kto To mówi.
Okej, bujeczka. W ogóle słyszałem, że ponoć jakiś nowy tryb walki normalnie dodali. O shit.
Chodź.
Kwadrat.
On jest mój!
Trójkąt. Trz. Dobra. O shit, dostałem w łeb. Dobra, trójkąt to jest chyba unik? Nie jestem pewien, ale patrzcie, jak dostaję na mordę normalnie. Uuu. Ty gnido. Dobra, kółeczko naciskamy. Oj. Patrzcie, jaki, nas, jaki nasz normalnie Nathan się podszkolił w walce. Wstawaj, nie.
Dalej, nie śpimy.
Dokładnie, wstawaj, Sali. Chciałem powiedzieć Nathan. Dobra. Klepiemy się tutaj, widzę, na samym początku. Nie, nie wiedziałem, że aż taki wstęp będzie. No wiadomo, że w sumie z grubej rury. Bo wiadomo, że każdy w sumie wstęp Uncharted'a był z grubej rury. Z grubej rurki. No to se stoi normalnie, widzieliście to? O, dobra. Dobra, bijemy go od tyłu. O. Eee... Psz, z krzesła w mordę. Eee... Okej.
Brać go!
Ale dostałem w mordę. Dobra, nieważne, sorki. A, o, jeszcze jedna kolejka. Kółko. I kwadrat.
Masz. To ode mnie.
O, shit, no aż tak z butelki, no. No bez przesady, Nathan, no przecież <laughs> to taki zwykły chłop. A ty mu od razu normalnie z butelki przywalasz, czy go chcesz zabić, czy co? Kurde, muszę pamiętać o tych unikach, bo sami widzicie, co się tutaj dzieje. Totalna rzeźnia na cholerny początek. Ale no, o czym ja to mówiłem? Ja mówiłem o... Jezu, jak... No patrz, co robi! O, shit, dobra. Yy, ale każdy normalnie Uncharted zaczynał się z grubej rury. O, elo Sali.
Czy można dołączyć?
Można dołączyć. Dobra. Jezu, no kolejny przez okno, no co ja tu robię?
Zdjąć ich!
Ale Jezu, jaka bójka! Ale żebym dostał teraz w łeb, ale to Sali bardziej dostał niż ja. Dobra. Kurde, coś, mam nadzieję, że nie słyszycie mojego pada, jak tutaj mocno tutaj harduję. Dobra. Idealnie. Kurde, ale, się, ale to fajnie wygląda, jak się bijemy.
Co za rozra.
Strzała! O nie!
No wpychasz mnie do kibla? Bez przesady.
Nie, nie. Daj mi tylko chwilę.
Chodź!
Zaraz będę.
Dobra. Zaraz się bijemy chyba. Aha, dobra. No, aaa. Kółko! Ała, plecy moje! Tak na pierwszej randce, panowie? Papier toaletowy żeś przepchał, Nathan. Ała, dostałem kopniaka. Dobra, muszę unikać jego ciosu, ciosów, panowie.
Męcząc.
Dobra. Ojej, no teraz w kibla normalnie. Wdychaj, <laughs> wdychaj kibel, chciałem powiedzieć. Oj, chyba się wkurzył. Yy, unik. No, super zdynki. Prosto w kibel. Człowieku, czy ty masz jakieś podteksty normalnie tutaj robić? Okej. Moje zęby.
Wszystko w porządku? Nic ci nie jest?
Tylko duma ucierpiała. Przyda im się przepychaczka.
Dobra. Może bym pomógł prze przepchnąć tutaj pana.
Idziemy, Nate. Tędy. Wyjdziemy od tyłu.
Chciałem wam powiedzieć na początek, że, że od pierwszy odcinek będzie trwał jakoś strasznie długo. Okej. Okay. Jezu, jak z patelni.
Chodzimy, młody?
Co, co my tu robimy? Dobra, wychodzimy.
Ups. O cholera.
Ojeju.
No chodź tutaj. Mocny tylko w gębie, cwaniak. Ej, ej. Wystarczy. Prawda, dziadku? Nie. Leżeć.
Witaj, Wiktorze.
Kate.
Widzę, że zamieszkałeś w rynsztoku ze swoim podopiecznym. Masz bardzo dziwne upodobania jak na swój wiek.
Wiedziałem, że to twoja sprawka. Oj, uważaj, bo się rozpuścisz.
Pyskaty z ciebie gówniarz. Nie znasz strachu. Bardzo ciekawe, czego naprawdę się boisz.
Kim ona jest?
Ani kul, ani krwi, ani połamanych kości. Nie. Ciebie to podnieca. Prawda? Oszukasz śmierć. Czy nie?
Nie.
Bardzo.
Zrobię pańskiemu koledze krzywdy. Chcę tylko odzyskać swoją własność.
Oddawaj to.
Kater!
Boże drogi.
Zamknij się.
Ty głupcze!
Co?
Nie ma za co, wasza wysokość.
Pani Marlowe, proszę wsiadać do samochodu.
No nie, chyba nie żałujecie tych dupków.
O co chodzi? Halo? Kartega Kolumbia. Kartagena, nie wiem, co to za miasto. dwadzieścia lat wcześniej? Serio? Aż tak nas tutaj przynieśli? To jest chyba Nathan, jeśli się nie mylę. Okej. Ale powiem wam tak. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę. Sorry, że taki krótki, ale dość muszę dzisiaj kończyć, po prostu chciałem coś dla was nagrać na, na, na szybko. Jeśli chcecie kolejny odcinek, nie wiem kiedy, zobaczymy, to zostawcie łapkę, no. Napiszcie komentarz, co sądzicie na temat tego początku, czy chcecie więcej odcinków z tej serii. I czy pamiętajcie, może napiszcie w komentarzu, czy pamiętacie drugą część. Cześć!